Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejny unboxing. Tym razem nie od Magical Suitcase, a od Magic Witch House. I tym razem będzie to box halloweenowy. Także zapraszam do oglądania dalej. Jak już pewnie widzicie po jakości obrazu, już mamy niestety porę taką, kiedy <laughs> już się robi szybko ciemno. Mam nadzieję, że jeszcze tego światła na tyle wystarczy, że cały filmik będzie w dość dobrej jakości. Mam taką nadzieję i tak staram się <laughs> nagrywać to dość wcześnie, ale mimo wszystko zabrakło mi trochę czasu, więc może tego światła mi po prostu zabraknąć w trakcie i obraz może się troszeczkę popsuć. Ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. A teraz zabieram się za odpakowywanie pudełka, ale zanim to zrobię, to pokażę Wam jeszcze coś, co totalnie mnie rozwaliło mi system po prostu, jak to zobaczyłam. Strasznie mi się to spodobało. I chodzi o taki mały drobiazg, czyli chodzi o tą malutką naklejeczkę. <laughs> Słuchajcie, jest przecudna, przefajnie to wygląda. I później zrobię Wam tutaj zdjęcie. Myślę, że na zdjęciu będzie to lepiej widać, bo tutaj pewnie tego nie było widać za bardzo, więc zrobię Wam po prostu zdjęcie i Wam pokażę, jak to cudnie wygląda na tej paczce zapakowanej z zewnątrz. Nie wiem, czy ja już wspominałam, chyba wspominałam na jednym z poprzednich filmów przy unboxingu, że Magic Witch House jest to w zasadzie podobny sklepik do Magical Suitcase. Wcześniej, kiedy jeszcze kupowałam boksy od Magical Suitcase, to po prostu była jedna firma, po prostu się rozdzieliły i teraz są to dwa osobne sklepiki o podobnej tematyce, natomiast boksy są o tematykach różnych. Dziewczyny się podzieliły tymi tematami do boksów i po prostu każda ma jakby coś innego, więc każdy może znaleźć coś u siebie albo u jednej, albo u drugiej, w zależności od tego, jakie tematy wolicie. W Magic Witch House możecie przede wszystkim kupić takie potterowe boksy, jeżeli interesujecie się tym tematem. Możecie też kupić niegrzeczne boksy. No i jeszcze tam parę innych propozycji, musielibyście po prostu wejść na stronę i zobaczyć, bo to też cały czas się zmienia. Ale co Wam chcę pokazać oczywiście na samym początku, co mnie zaskoczyło, kiedy otworzyłam teraz folię, to pudełko. Zobaczcie. No, pudełko wygląda pięknie, chyba też będę musiała Wam zrobić zdjęcia, bo nie dość, że ono wygląda pięknie z zewnątrz, to jeszcze tutaj, w ogóle jest strasznie ciężkie, słuchajcie. To jeszcze tutaj, zobaczcie, z tej strony wygląda pięknie. Spod spodu też, tutaj też są jakieś piękne napisy. No naprawdę, pięknie wykonane pudełko. Od razu. Tutaj jeszcze jest wszystkie namiary <laughs> na Facebooki, Instagramy. No więc w porównaniu do Magical Suitcase, no to tutaj już od razu na dzień dobry mamy taki fajnie wykonany box. Myślę, że sobie to pudełko zostawię do czegoś, bo pudełko na pewno mi się przyda. I uwaga, zabieram się za otwieranie. Paczka jest mega ciężka i mam wrażenie, że jest ciut większa niż poprzednie pudełka, które miałam z Magical Suitcase. Słuchajcie, pierwsza rzecz, którą zobaczyłam tutaj, kiedy otworzyłam pudełko, To jest to. Jest, <laughs> pięknie to wygląda. Słuchajcie, to jest piękne konfetti w ogóle. Ja to, słuchajcie, już wyciągnęłam te pierwsze rzeczy, to znaczy tylko te papiery z wierzchu. Słuchajcie, na początku znalazłam takie fajowe krówki, fajnie opakowane, typowo pod Halloween. I oprócz tego na samym początku jeszcze znalazłam tutaj kartkę. Oczywiście tu jest kartka ze spisem, której teraz nie będę do niej zaglądać, bo oczywiście najpierw wolę mieć niespodziankę. I tutaj karteczka z podziękowaniem i z życzeniami magicznego sabatu Samhain. Tylko <laughs> że mój box doszedł do mnie już po sabacie i po Halloween niestety, ale no wiedziałam, że tak może być ze względu na to, że no wiadomo, to idzie z Polski tutaj do mnie, więc to idzie troszkę dłużej niestety, no ale może w przyszłości, może na przykład na przyszły rok zamówię, poproszę, żeby przyszło troszkę wcześniej, to może się uda, że nawet przyjdzie na czas. A teraz po prostu mam przedłużone Halloween i dalej pokazuję Wam, co jest w środku. I zanim to jeszcze zrobię, to jeszcze Wam dodatkowo pokażę. Zobaczcie, piękna naklejka. Na początku mam nadzieję, że to będzie widać. Z logiem właśnie Magic Witch House. No wygląda to genialnie. I uwaga, otwieram. Ok, jeszcze zanim pokażę Wam, co jest w środku, powiem Wam, że mnie przede wszystkim zainteresowało, ja to chyba mówiłam na vlogu, nie wiem tylko, czy ten vlog pojawi się po tym filmiku, czy przed tym filmikiem, muszę się dobrze zastanowić, ale na tamtym vlogu wspominałam o tym, że ja głównie zdecydowałam się na tego boksa ze względu na piękną grafikę, którą zobaczyłam, ponieważ nie mogłam się zdecydować pomiędzy dwoma pudełkami. Jedno pudełko to było właśnie od Magical Suite, no i właśnie to wygrało ze względu na tą piękną grafikę, którą tam widziałam. Po prostu zobaczyłam tą grafikę i tak niesamowicie mi się spodobała, że stwierdziłam, że to jednak ten box, tym bardziej, że ceną się w ogóle nie różniły. No i dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, czy będzie coś z tą piękną grafiką. Mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, pierwsza rzecz, którą tutaj mam. Wow! Wow, nie wiem tylko, w którą to jest stronę. Chyba tak, chyba tak. Ale to tak, to chyba raczej jest tak. To jest obrazek, piękny obrazek. Nie mam pojęcia, gdzie go sobie powieszę, ale na pewno się gdzieś tutaj u mnie pojawi. W ogóle planuję też zrobić sobie takie miejsce do nagrywania, żeby tam było, wiecie, jakieś takie fajne tło też z tyłu. Mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie. Nie wiem jak do końca, ale mam nadzieję, że jakoś mi to wyjdzie. Idziemy dalej. Taka ładna halloweenowa kartka. Tutaj jest jakiś opis jeszcze do tego. Tu Wam później spróbuję zrobić zdjęcie, żebyście sobie mogli poczytać. Oprócz tego, co my tu mamy? Uuu, coś w ładnym opakowaniu, słuchajcie. Nie wiem, co to jest, ale wygląda fajnie. Uwaga, otwieram. Coś tu jest w folii bąbelkowej. Już wiem, co to jest, słuchajcie. No, to jest coś, czego na pewno mi brakowało. To jest Wiedźmie lusterko. No, moim zdaniem prezentuje się wypaśnie. Bardzo mi się podoba, super. Szkoda, że nie jest to co prawda takie, wiecie, kolorowe, pomalowane tutaj te brzegi, ale fajnie, że to ma jakiś taki wzór No mówię, mogło to by być pomalowane, ale nawet takie wygląda naprawdę fajnie, bardzo mi się to podoba. Idziemy dalej, słuchajcie, i tam już widzę coś dużego i wydaje mi się, że to duże coś to jest właśnie z tą grafiką, która mi się spodobała, ale zanim to duże, to tu mamy mniejsze pudełeczko, które sobie najpierw wyciągnę i to jest soy wax, czyli prawdopodobnie, tu jeszcze Wam pokażę, bardzo fajna grafika na wierzchu, fajna naklejka. Tu są woski. Jak te woski pachną, zobaczcie, tu jest wosk, chyba, tu jest nietoperz, tak dobrze widzę, dobrze widzę. <laughs> Tu jest nietoperz, a tutaj jest dynia, super. Jak to pachnie. Pachnie, wiecie, tak halloweenowo dla mnie, czyli dynią, taki pumpkin spice, coś takiego. Bardzo ładnie to pachnie, ja bardzo lubię te zapachy. Tu mamy kolejne zawiniątko z naklejeczką. O, to zawiniątko mi tu wypadło. Okej, już wiem, co to jest. To jest, słuchajcie, olej rytualny. I z tego, co widzę, tutaj w środku są jeszcze jakieś ziółka. Wy tego chyba, o, może zobaczycie, przy tym świetle może tu rzeczywiście będzie widać. Ładnie to wygląda. Ciekawa jestem, jak pachnie. <laughs> Zawsze lubię wąchać takie rzeczy. Zresztą w ogóle lubię takie rzeczy jak olejki rytualne. Powiem Wam, że to tak bardzo ma delikatny zapach. Bardzo delikatny, jakiś taki lekko, nie wiem, kwiatowy, kwiatowo-owocowy. Nie wiem, coś takiego, ale bardzo ładny ma ten zapach. No, mogłoby to dla mnie mocniej pachnieć, ale takie też jest ok. I podejrzewam, że to jest pewnie jakiś olej albo do namaszczania świec, albo czegoś takiego. Nie wiem, później zobaczymy to w spisie. Idziemy dalej. Co to jest dalej? Słuchajcie, kolejna rzecz. Bardzo mi się podoba etykietka. To jest raczej herbatka. Tak, to jest herbatka Magic Witch House. Fajna grafika, fajna naklejka. Jeżeli słyszycie te krzyki w tle, to moje koty. Tak. I mogliście też słyszeć małego psa, który szczekał na duże auto, które przejeżdżało pod naszym domem. Tak więc jeżeli słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to nikomu nie dzieje się krzywda. Naprawdę. To po prostu moje zwierzęta. A wracając do herbaty, to powiem Wam tak, że super fajnie, tylko z tego co widzę, to jest herbata, która składa się tak: pokrzywa, skórka róży, skórka cytryny, papaja, pomarańcza, jabłko, rumianek, trawa cytrynowa, cukrowe draże. I okej, super fajnie, ale podejrzewam, że to znowu będzie taka bardziej ziołowa herbata, a powiem Wam, że już tych ziołowych herbat od Magical Suitcase mam trochę dość. <laughs> Już mi się przepiły, po prostu wolałabym jakieś takie, które mają jeszcze dodatkowo jakiś aromat, bo zdecydowanie bardziej mi smakują. Lubię czasem te ziołowe herbaty wypić też, natomiast bardziej mi smakują jednak te herbaty, które jednak coś takiego mają, wiecie, dodatkowego. Aczkolwiek tutaj są te cukrowe draże i papaja, więc mam nadzieję, że to też będzie takie fajne. Mam jedną herbatkę właśnie chyba od Magical Suitcase, taką ziołową, ale z tymi dodatkami i to jest naprawdę bardzo... Tamta mi smakuje, tamta mi tak wyjątkowo smakuje. Co mi się nie podoba? Skórka róży. Ale trudno. <laughs> Może nie będzie to wcale wyczuwalne. Także myślę, że będzie ok. No wiadomo, nie powiem Wam od razu, jaka jest herbata, no bo nie wiem.
Nie mogę jej też otworzyć. Znaczy mogłabym, wiecie, mogłabym ją otworzyć, ale nie chcę jej otwierać, bo one później bardzo tracą świeżość, więc na razie jej po prostu nie będę otwierała. A jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej na temat tych herbat, to zaglądajcie też na mojego Instagrama, bo tam czasem właśnie wrzucam jakieś storki z herbatami i od razu trochę tam coś o nich napiszę. Także jak coś, to zaglądajcie na Instagrama. Tu słuchajcie, następna rzecz, znowu kolejna fajna naklejeczka, malutka, z pumpkinem, z dynią oczywiście, zapakowane. Zaraz zobaczymy, co to. Mnie się wydaje, że jak to jest coś takiego, to chyba będzie kadzidło, ale pewności nie mam. Zaraz zobaczymy. Coś tu się chyba sypie. Tak, słuchajcie, nie pomyliłam się. To jest kadzidło. To jest kadzidło. Takie kadzidło ziołowe. Pachnie, pachnie polskimi ziołami. <laughs> No po prostu pachnie ziołami, no ale wiecie, to jest takie skojarzenie, że od razu z Polski, z domu. Super, ja lubię takie rzeczy. Będę kadzić, będę kadzić. Co tu jest dalej? Słuchajcie, dość sporo tych rzeczy. Nie myślałam, że będzie aż tyle tych rzeczy w pudełku, ale no trochę tego jest. Tu jest następna jakaś rzecz, to jest niewielka. A, o kurczę, myślałam, że to jest świeca, słuchajcie, w pierwszej chwili, no bo wiecie, w takim opakowaniu, a tu jest kadzidło leśne. Super sprawa, bardzo lubię kadzidła wszelkiego rodzaju. I właśnie zastanawiało mnie, ponieważ mam dużo takich kadzideł żywicznych i te żywiczne kadzidła z reguły pachną trochę tak, wiecie, jak w kościele. I jak macie ochotę mieć w domu zapach tego kościoła, to polecam kadzidła żywiczne, bo one rzeczywiście zostawiają taki zapach, mimo tego, że czasami to są zapachy na przykład w ogóle nie zapachy typowo z kościoła, bo nie jest to na przykład mirra, tylko na przykład są to jakieś tam, ja na przykład mam jakiś Dragon's Blood czy coś takiego i ono też tak pachnie właśnie kościołem. A to pachnie nie wiem jak. Ciężko mi ten zapach określić. Podejrzewam, że on będzie też podobny do tych kadzideł kościelnych, aczkolwiek może mieć troszkę inny aromat i w sumie mam nadzieję, zawsze chciałam spróbować właśnie takiego leśnego kadzidła, więc idealnie, jeszcze teraz idzie zima, więc może to być całkiem fajny zapach. Co mamy tu dalej? Uuu, to jest fajne. <laughs> Nie wiem do czego to, podejrzewam, że to jest zwykła ozdoba. Zobaczcie. Tak, to chyba jest po prostu zwykła ozdoba. I to jest kapelusz czarownicy. Zaraz go otworzę, Wam pokażę. Tak, słuchajcie, to jest kapelusz czarownicy, ale z tego co widzę, tu coś można sobie założyć, więc to nie jest taka sobie zwykła ozdóbka stojąca, tylko tu chyba można sobie nawet tę kartkę, którą tutaj miałam, już nawet nie wiem gdzie postawiłam, tak. O, można sobie wstawić, nie, to poleci, dobra, okej. <laughs> To musi być coś innego, chyba że ewentualnie może w ten sposób. No nie bardzo, no może na półce by się to trzymało, no ale generalnie taki kapelusz czarownicy, fajnie, no typowo halloweenowo, nie?
I słuchajcie, widzę kolejną rzecz. O, to chyba, to jest osobno, tak. O, to jest superaśne. Nie wiem, do czego będę to nosić. Muszę sobie chyba jakąś torebkę taką materiałową albo jakiś taki plecak materiałowy kupić. Przypinka. Halloweenowa przypinka. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo mi się to podoba. Grafika super. Raczej nie noszę teraz już takich rzeczy, no bo wiecie, jak kiedyś chodziłam do szkoły, no to jeszcze nosiłam takie rzeczy, a to przy plecaku, a to przy jakiejś torbie. Teraz nie mam za bardzo tego typu toreb, więc takich rzeczy raczej nie noszę, ale w sumie jak mam taką fajną przypinkę, to czemu nie? Muszę teraz sobie znaleźć jakąś fajną torbę do tego. Zawsze będzie, słuchajcie, pretekst po to, żeby tą torbę kupić, nie? Mimo tego, że mam ich za dużo. I tu kolejne zawiniątko. Tutaj jest też naklejeczka i oczywiście wyciągamy i to będzie świeca. Tu jestem przekonana, że to jest świeca. No, słuchajcie, grafika super. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Nie za bardzo... O, może teraz będzie lepiej widać, tak. Lepiej widać chyba. Tu grafika, super. No, pięknie, bardzo mi się podoba. Jest tu napisane świeca rzepakowa, tonka, szałwia, miód i przyprawy. Jestem ciekawa, jak to będzie pachniało. Wiecie co? Nie wiem. Tak mi słabo pachnie, że nie wiem. <laughs> Bardzo delikatny ma zapach. I nie wiem po prostu, czy ona jeszcze nie zdążyła nabrać zapachu, ta świeca, czy po prostu ja nie czuję. Nie wiem. No bardzo, bardzo delikatny ten zapach, także nie wiem, jak to do końca pachnie. Tu z tego, co widzę, jakieś perełki i jakiś taki kapelusz czarownicy. Chyba, że to się... O, chyba się wyostrzyło. No super, fajnie. Bardzo mi się podoba. Ja słuchajcie, tu z tyłu, nie wiem, czy Wy widzicie, tutaj z tyłu mam całą kolekcję już, <laughs> co prawda, tych świec. Ale słuchajcie, one muszą nabrać mocy urzędowej i zostaną wypalone. Ja po prostu uwielbiam świece, oprócz tego, że uwielbiam świece palić oczywiście w domu, to są takie świece, które mają dla mnie taki, wiecie, zapach, który po prostu lubię przyjść sobie do pokoju, otworzyć świecę, powąchać, zrelaksować się i tyle. I zamknąć ją z powrotem, że nawet nie muszę jej palić, bo one po prostu tak pięknie pachną. Mam tutaj też taką jedną świecę, która po prostu jest tak mocno aromatyczna, że kupiłam ją w zeszłym roku i wiele razy już ją chciałam odpalić, ale po pierwsze wygląda tak przepięknie, że jest mi szkoda, a po drugie ma tak mocny zapach, że cały czas jak wchodzę tutaj do pokoju, to cały czas ten zapach po prostu czuję. Dajcie mi znać, czy tylko ja jestem taka szalona, czy Wy też macie takie, wiecie, swoje ulubione świece, których nie chcecie odpalać, a może jakieś inne rzeczy, których właśnie nie chcecie używać, że wiecie, gdzieś macie takie coś takiego, że trochę Wam szkoda, <laughs> nie? Dajcie mi znać, jestem ciekawa, czy jestem tylko ja taka, wiecie, szalona, czy jednak to jest takie normalne i inni też tak mają. I słuchajcie, tu jest teraz największa rzecz. Chyba już ostatnia, tak, to jest ostatnia rzecz. Odłożę sobie pudełko. I to jest duże. I to mi się podoba. <laughs> I to jest chyba ta grafika, co mi się tak bardzo podobała.
Słuchajcie, to jest chyba kocyk. Tak, to jest kocyk i z tą grafiką, która mi się tak bardzo podobała i wiecie co? Powiem Wam teraz, że nie żałuję, że wybrałam akurat to pudełko. Podejrzewam, że w pudełku Magical Suitcase też na pewno byłoby coś super fajnego, ale no mi się tak ta grafika spodobała, że po prostu stwierdziłam, że no biorę to i no jest cudna. Po prostu jest cudna. Nie wiem, czy Wy to będziecie widzieli. Ja Wam spróbuję jakoś zrobić zdjęcie. <laughs> Nie, to chyba nie widać. Spróbuję Wam zrobić zdjęcie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. No kocyk jest przecudny, no przecudny i na pewno nie będzie u mnie tylko w czasie Halloween, tylko jak znam siebie, to będzie u mnie Halloween cały rok, czyli kocyk będzie u mnie taki całoroczny. Jest super, jest milutki, to jest w ogóle jakby polar chyba, tak mi się wydaje, ten materiał jest taki polarowy. Kurczę, jestem zachwycona tym kocem, naprawdę, nie, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba w ogóle cały box, wszystkie te rzeczy, które znalazły się w pudełku. No tak powiedziałabym lekko w mrocznym klimacie, ale bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. I teraz zobaczymy sobie, słuchajcie, tutaj, co tutaj było. A jeszcze zanim zobaczymy, co tutaj było, zaraz zanim to Wam przeczytam, to chciałam Wam powiedzieć, że tutaj na moim kanale to jest drugi box halloweenowy. Pierwszy box halloweenowy, który otwierałam, to był box w zeszłym roku go otwierałam. I tutaj na YouTubie macie, ja go Wam spróbuję tutaj podlinkować. I to był box od Paranormali. I powiem Wam, że później właśnie jakby po tym boksie otwierałam jeszcze jeden box Paranormali, to niestety był już ostatni box i tych boxów już w ogóle nie ma. Ono już w tym momencie nie robi tych boxów. No i później właśnie pierwszy box, który kupiłam, to był od Magical Suitcase. I w porównaniu do Magical Suitcase boxy z Paranormali dla mnie po prostu były jakoś takie inne. Nie mówię, że boxy z Magical Suitcase mi się nie podobały, bardzo mi się podobały, zresztą mówiłam Wam to za każdym razem, kiedy te pudełka przychodziły. Natomiast w porównaniu z tamtymi pudełkami, no to po prostu te pudełka były inne. No jakby te boxy Paranormali były takie bardziej trafiające w moje gusta. Ale powiem Wam, że mogę porównać w tym momencie tego boksa Samhain do tamtego boksa i myślę, że one są na bardzo podobnym poziomie. Myślę, że właśnie ten box Paranormali, który był wtedy i ten box, który teraz otwierałam, myślę, że one są na takim podobnym poziomie, przynajmniej dla mnie. Przynajmniej dla mnie są na takim podobnym poziomie. I słuchajcie, teraz przeczytam Wam w końcu, co jest na tej karteczce, bo dzisiaj strasznie dużo gadam, słuchajcie, bo dawno do Was nie gadałam. <laughs> To chyba dlatego. I tutaj jest tak napisane. Kochana wiedźmo, błogosławionego Samhain, ten sabat zbliża się wielkimi krokami i z tej okazji przygotowaliśmy to pudełko. Nie czekaj i sprawdź, co znajduje się w środku. Magic Witch House Exclusive, koc z naszym nadrukiem. Tak, ten koc jest po prostu genialny. Świeca rzepakowa 180 ml. Tak, ta świeca jest i nadal nie rozszyfrowałam, jaki to ma zapach. Nie wiem. Jeszcze raz spróbuję, słuchajcie, to powąchać, ale dla mnie jest tak delikatny.
Nie wiem, on jest taki słodkawy. Taki słodkawy zapach, ale powiem Wam szczerze, że naprawdę nie bardzo czuję <laughs> ten zapach. Jest zbyt delikatny dla mnie, żebym go jakoś wyczuwała. Następną rzeczą tutaj jest herbata. Oczywiście herbata się znalazła. Lusterko, świetne lusterko. Pęczek do smużenia. Tak, to była ta smużka. Pocztówka, tak, była pocztówka oczywiście. Stojak na zdjęcie. A jednak, słuchajcie, ten kapelusz to jest stojak na zdjęcie. Czyli jednak dobrze myślałam, że tutaj się coś wstawia typu ta kartka, ale ta kartka nie chce mi tutaj się utrzymać, więc albo to musi być większe, albo jakoś inaczej musi być ustawione. Oprócz tego obraz na płótnie. Tak, ten oto obraz na płótnie oczywiście. I jeszcze tutaj jest tak, olejek rytualny, imbir, czarny bez i werbena. Czyli to jest imbir, czarny bez i werbena. Tak to pachnie. No, ma to taki kwiatowy, kwiatowo-owocowy zapach, no coś takiego. Kadzidło leśne. Tak, to Wam pokazywałam, to kadzidło leśne. Zresztą, o, jeszcze raz Wam pokażę. Kadzidło leśne. Ale nie pokazałam Wam, słuchajcie, jak ono wygląda w środku. Ono wygląda tak. Tu są takie bardzo duże kawałki tego kadzidła. I nie wiem, to chyba jedno takie kadzidło idzie na węgielek, bo takie kadzidło się pali na węgielku trybulażowym. I to chyba ten jeden kawałek się po prostu tam wrzuca i to się wtedy pali. Ja sobie to wypróbuję, jestem bardzo ciekawa, jakie to właśnie będzie. Oprócz tego jest tutaj jeszcze kadzidło leśne, to już mówiłam, woski zapachowe, tak pokazywałam Wam, i przypinka, tak, to jest ta przypinka, czyli w boksie znalazło się 12 rzeczy. I powiem Wam, że super, wszystko jest super, tylko <laughs> teraz jak przeczytałam właśnie to, co tam było napisane, to jedna rzecz, która mnie zastanawia, to ten olej rytualny, bo w zasadzie myślałam, że będzie napisane, do czego on konkretnie jest, dlatego że rytualne oleje są do różnych rzeczy. Są oleje, którymi się można namaszczać, czyli wiecie, smarować się, czy to na nadgarstkach, czy po prostu, wiecie, używać ich trochę jako perfum, albo jako takiego talizmanu szczęścia, albo czegoś takiego przyciągającego coś, no bo to mniej więcej w ten sposób działa. A niektóre właśnie można używać do namaszczania świec, do kominków zapachowych. No i w tym momencie nie wiem, do czego dokładnie jest ten, bo nie było opisu, więc trochę szkoda, że tego opisu nie ma, bo teraz w sumie muszę się trochę domyślać, <laughs> do czego to jest. Ale generalnie naprawdę fajnie. Bardzo mi się podoba to, co znalazło się w tym pudełku. No, także słuchajcie, to już wszystko było w tym pudełku. Ja się dzisiaj strasznie rozgadałam <laughs> z tego, co widzę, ale chyba też zależało mi na czasie, a sama trochę przedłużyłam. Ale wiecie, dawno do Was nie gadałam, to po prostu się dzisiaj rozgadałam.
To jest pierwsze moje pudełko od Magical Witch House. Kolejna rzecz, którą też zamówiłam od Magical Witch House, przyjdzie do mnie na święta i jest to kalendarz adwentowy, ale taki właśnie w takim wiedźmim stylu, bo wiecie, że ja taki styl uwielbiam. Więc po prostu przyjdzie do mnie taki wiedźmi kalendarz adwentowy. I myślę, że po prostu pojawi się to na vlogmasach, że będziecie widzieli, zobaczycie, co tam po prostu się pojawiło. A jeśli nie będziecie mieli ochoty oglądać vlogmasów, to zapraszam Was też na mój profil na Instagramie, a w zasadzie na dwa moje profile na Instagramie, gdzie będziecie po prostu mogli zobaczyć, co znalazło się w tym kalendarzu adwentowym, jak i zapoznać się też z moimi produktami. I już niedługo tutaj na kanale pokażę Wam też mojego pierwszego boksa, którego stworzyłam w tym roku na Samhain. Jeżeli Was interesują takie magiczne pudełka albo magiczne świece, to bardzo serdecznie Was zapraszam właśnie na mojego drugiego Instagrama Wonderland Magic Moon, na którym możecie poznać moje produkty, na którym możecie poznać moje świece i moje magiczne pudełka. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, <laughs> że się nie zanudziliście tutaj i że się zbytnio nie rozgadałam. No i że wytrwaliście do tego momentu. Jeżeli tak było, to bardzo Was proszę o łapkę w górę. No i oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to bardzo zachęcam Was do tego, żebyście to zrobili i dzięki temu będziecie dostawali powiadomienia o kolejnych filmach. Mam nadzieję, widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia!